Cześć, słuchasz podcastu BluzBrothers.
Cześć, jestem Michał, w Inspeerity pracuję jako Java Developer. Ze mną jest Kacper.
Siemka, jestem Kacper, .NET Developer w firmie Inspeerity.
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w projektach najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. I dlatego dzisiaj w podcaście BluzBrothers chcielibyśmy Wam opowiedzieć nie tylko o technicznych aspektach code review, ale przede wszystkim o współpracy międzyludzkiej, która towarzyszy temu procesowi. Pokażemy, czym jest code review, jak spowodować, żeby code review przebiegało sprawnie i bez uszczerbku na zdrowiu i życiu ludzi.
Jak uważasz, co jest tak naprawdę najważniejsze w debacie pomiędzy autorem pull requesta a sprawdzającym?
Pierwszym słowem, które przychodzi mi na myśl, jest relacja, a dokładniej mówiąc indywidualne i intuicyjne podejście. To jest bardzo istotne, bo każdą informację możemy przekazać w różny sposób i ten różny sposób zagwarantuje nam albo sukces, albo porażkę.
Co rozumiesz tak naprawdę poprzez intuicyjne, indywidualne podejście?
Spróbuję to może wytłumaczyć. W idealnym świecie code review treść stoi powyżej formy. Ważne jest, aby przekazać te kluczowe informacje, które wymagają zmiany, ale w naszych projektach współpracujemy z różnymi osobami. Do każdego trzeba zastosować indywidualne podejście, tak aby te nasze myśli, to co chcemy przekazać, jak najlepiej do danej osoby trafiło. Czasem warto wytłumaczyć pewne zmiany, podesłać może jakiś link, który pozwoli się rozwinąć danemu deweloperowi. Warto zwrócić uwagę też, kto daną zmianę utworzył, jakie on ma doświadczenie i dostosować tę formę czasem nawet powyżej treści, bo doskonale przekazana treść może nam nic nie dać, jeśli nie trafi ona na odpowiednie struny odbiorcy.
Tak, tutaj nie poszedłbym aż tak daleko jak ty, powiedziałbym, że treść i forma muszą iść ze sobą razem. W końcu pamiętajmy, to osoba, która komentuje, jest odpowiedzialna za wydźwięk tego komentarza i częściowo również za odbiór jego. Także pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy w tym idealnym świecie, który powiedział Michał, gdzie możemy przekazać jak dwa komputery ze sobą z pełnym zrozumieniem bit po bicie informacje z jednego mózgu do drugiego. Nie, tu jest wiele warstw, które musimy przejść i o których musimy pamiętać w tym code review. Natomiast Michał, może masz jakieś takie proste rady, które możemy od razu zaimplementować, dając code review?
Wydaje mi się, że warto chociażby zwracać uwagę na słownictwo. Jeśli wykorzystujemy rozkazy w naszych code review, a może nie dla każdego to jest dobre podejście, warto rozważyć użycie słowa albo słów rozważ zmianę zamiast zmień, albo zauważ, że zamiast krytykować dane rozwiązanie.
Okej, myślę, że to jest łatwe do zmiany od razu po wysłuchaniu tego podcastu. Tutaj ja zauważam pewną trudność, że analizując kod, który jest czasami trudny, zagmatwany, my musimy naprawdę przechodzić te procesy logiczne, Ten proces powoduje, że krew zaczyna nam krążyć w innych obszarach mózgu niż te empatyczne, odpowiedzialne za to, żebyśmy skupili się na emocjach i uczuciach odbiorcy tego komentarza. Także musimy połączyć i jedno, i drugie. Tutaj doskonale rozszerza ten temat Sławomir Sobótka chyba w każdym swoim wykładzie, gdzie mówi właśnie o takim gadzim umyśle, który jest nam potrzebny do przeżycia i który jest przydatny również do programowania. Także zachęcam, żeby zobaczyć chociaż jeden jego wykład. I powiedziałeś przed chwilą, że skupiłbyś się na relacji. Tak, ja się zgadzam z tym w 100%, że ona jest mega ważna. Bo zobaczcie, jeżeli dokopiesz komuś w tym code review, powbijasz mu szpileczki, ty będziesz z tym człowiekiem pracował przez najbliższy rok. A tak naprawdę co na tym zyskasz? To, że kod będzie szybszy, fajniejszy do czytania, a może, że nie wejdzie do repozytorium. No nie wiem, czy to jest dla ciebie jakieś duże zwycięstwo, patrząc na koszt tej batalii, którą przed chwilą stoczyłeś.
Tak, taka władza, którą daje nam code review, musi też iść w parze z odpowiedzialnością, ponieważ zmiana tego jednego fragmentu kodu, w którym dokopiemy naszemu odbiorcy, sprawi, że ten jeden fragment kodu będzie lepszy. Ale jeżeli pokażemy mu, gdzie on robi błąd, nauczymy go czegoś, to każdy kolejny fragment kodu, który on wytworzy, będzie według nas i zakładamy, że też ogólnych wymagań, poprawnym kodem. I zyskamy zdecydowanie więcej niż dokopując naszemu odbiorcy.
No właśnie, może potraktujmy to code review jako miejsce do wpisania rzeczy fajnych. To już przechodzimy do takiej cukierkowej krainy, no ale fajnie jest czasami usłyszeć, że super robota, a tutaj fajnie zrobiłeś ten fragment kodu, fajna metoda, to będzie szybkie, to będzie dokładne, to się po prostu dobrze czyta. Zwróćmy uwagę na jakiś aspekt, który możemy pochwalić.
Tak, cukierkowa robota, o której wielu z nas może zapomina, a także jest bardzo istotna, ponieważ jeśli chcemy też za coś skarcić naszego odbiorcę, pokazać mu delikatnie, jakie błędy popełnia, to na pewno dużo łatwiej on przyjmie tę krytykę, kiedy będzie widział, że zauważamy też dobre rzeczy. Pamiętajmy o metodzie kija i marchewki, a nie tylko kija. Mam jeden case, który może na potrzeby tej rozmowy wydawać się ciekawy. Case dotyczy mojego znajomego, który ma w projekcie osobę odpowiedzialną za dużą ilość code review. Jest to po prostu ekspert domenowy i programista, który dobrze wie, jak kod powinien działać, przez co spływa na niego ogrom pracy związanej z code review. A jak już wspomnieliśmy, praca ta nie daje tu i teraz nam wartości, ale może wartość w przyszłości. I problem polega na tym, że jeżeli uda się już ten task dowieść, uda się go dowieść do momentu pull requesta, to zawsze występują jakieś zmiany, bo te taski są często bardzo duże. I teraz komunikacja tylko i wyłącznie poprzez komputer jest utrudniona, bo jest ona często zablokowana przez inne jego obowiązki.
Okej, Michał, ale jak byś rozwiązał tę sytuację?
Mam pewien pomysł, który też mu wtedy poradziłem. Jest to przejście na taką hybrydową formę code review, czyli połączenie pisania komentarzy w repozytorium z rozmową chociażby na Teamsach, w której dany developer, ten doświadczony, powie, jaka powinna być poprawka, co ten młodszy developer powinien zrobić, aby ten kod był lepszy. Wydaje mi się, że ta strata tego starszego dewelopera, ta strata czasowa nie będzie aż tak duża, bo może on po prostu uzewnętrzniać swoje myśli i dodatkowo odpowiedzieć na parę pytań.
Ale wartość, którą ten młodszy developer wyciągnie, będzie znacznie większa niż suchych komentarzy.
Tak, ale ja zauważyłem tutaj, że problem może tkwić daleko, daleko głębiej. Jeżeli mamy jedną osobę, która sprawdza nam każde code review, to być może programiści są po prostu kolejnymi rękami. Ci ludzie nie mają autonomiczności, nie mogą podejmować własnych decyzji i ten właśnie pojedynczy lider będzie odpowiadał za to, w jaki sposób rozwiązanie będzie implementowane. A to uderza nam w kolejny filar motywacji, którym jest autonomia. Programista powinien mieć autonomię w takim stopniu, na jaki go stać. No wiadomo, nie damy super autonomii, możliwości dobierania frameworków globalnych dla juniora, no ale powinniśmy mu dać chociaż możliwość zaimplementowania metody w taki sposób, jaki chce.
Tak, nie po to budujemy zespoły z osób o różnym seniority, aby tylko jedna osoba robiła określone taski. Tutaj jeszcze przychodzi mi na myśl jedno określenie, tak zwany bus factor, czyli ile osób musi zostać potrącone przez autobus w momencie dojścia do pracy, aby projekt przestał istnieć. I w opisanym przeze mnie przypadku ten bus factor wynosi 1, co na pewno nie jest dobrą informacją.
No tak, jeżeli jeszcze do grobu zabierze ze sobą dostępy, to sytuacja może być naprawdę nieciekawa.
To takie bardziej systemowe podejście już omówiliśmy, ale to tak naprawdę jak ten feedback przekazać, aby on był skuteczny?
Dobra, jeżeli możemy delikwenta wziąć na dywanik i przekazać mu go prosto w oczy, to wydaje mi się, że to jest fajny sposób. Możemy wtedy wychwycać emocje, możemy zobaczyć, jak druga osoba reaguje na nasze komentarze, no i możemy mieć otwartą dyskusję i pokazać, że tak naprawdę jesteśmy gotowi na wysłuchanie drugiej strony. Oczywiście, pisane komentarze moim zdaniem ustrukturyzują proces code review i sprawią, że będzie on bardziej merytoryczny. Czyli tak jak powiedziałeś, podejście hybrydowe. Napiszmy komentarze, porozmawiajmy, jeżeli jest o czym. Chciałbym przekazywać feedback dla danej osoby, być może z takim troszeczkę zmodyfikowanym podejściem zaprezentowanym nam przez Marshalla Rosenberga w Porozumieniu bez przemocy. On mówił o spostrzeżeniu, uczuciach, potrzebach i prośbach. No dobra, uczucia raczej się nie pojawiają przy czytaniu kodu, no chyba że rzeczywiście on jest bardzo dobry, ale bardzo zły raczej częściej widzimy.
Ja bym dodał, że uczucia mogą się pojawić, ale właśnie bardziej przy odbiorze tych uwag, co jest dużo bardziej istotne.
Celna uwaga. Także zmodyfikowana wersja Porozumienia bez przemocy to jest spostrzeżenie, obawa, zasada i prośba. Jeżeli chodzi o obserwację, to musisz napisać i skupić się, co tak naprawdę widzisz, że tutaj się dzieje z tym kodem. Jeżeli mówimy o obawie, to obawiamy się, że któraś z reguł, na które się umówiliśmy, została złamana.
No właśnie, i dalej mamy tą zasadę właśnie, musimy ją opisać. Konkretnie opisać, w jaki sposób ją łamiemy. Tutaj mogą przydatne być metryki. No i na końcu mamy prośbę, czyli jak możemy zaadresować ten problem. No bo bardzo łatwo jest napisać, ten kod jest brzydki, ale zaproponować fajne rozwiązanie i wyjście z tej sytuacji może być naprawdę trudno. No dobra, i piszemy ten ładny komentarz, no i dostajemy jakąś odpowiedź.
Na przykład, ale to nie do mnie, tak do mnie nie.
No być może. No tak, no to może rodzić jakieś konflikty. No i trzeba się zastanowić, dlaczego ta osoba właśnie nie przyjmuje tej delikatnej krytyki. No może nasze komentarze były słabe. Mamy kilka źródeł konfliktów, które mogą powstać w code review. Na początku być może nie mamy pewnych informacji. Zaistniało jakieś niezrozumienie, nawet delikatne i subtelne. Dlatego spróbujmy na początku, jak sprawdzamy ten code review, zbudować pewien most pomiędzy nami, jakąś nić porozumienia. Unikajmy, to jest bardzo ważne, unikajmy proszę niepotrzebnych założeń. Podchodźmy do sprawdzania code review z czystym umysłem i czystą kartką. No bo chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga nam się rozwijać. No i właśnie różnica w wyznawanych wartościach lub ocenie. Decyzje, które podejmujemy, bardzo często niosą za sobą jakieś trade-offy. No czasami chcemy się skupić na optymalizacji, no a czasami czytelność kodu jest wyższym priorytetem. Ustalmy, jeżeli już dyskutujemy, co w tym momencie jest dla nas najważniejsze. Tutaj pomocny może być product owner albo team leader. Miałem sytuację, że jeden programista próbował argumentować, że ten kod jest nieefektywny i będzie się wykonywał długo i należy go przepisać, że to jest nieakceptowalne. Natomiast okazało się, że przykład użycia tego kodu to jest worker, który pracuje o 3 w nocy i może pracować pół godziny, może pracować 5 minut. To jest ten sam koszt tak naprawdę. Tutaj tylko i wyłącznie ważna była czytelność tego kodu. No bo iluś tam programistów w cyklu życia tego kodu będzie musiało go utrzymać. No i oczywiście, to chyba powinienem powiedzieć jako pierwsze. Mamy coś takiego jak ego bullshit. Nie podchodźmy z ego do sprawdzania tego code review. Wyrzućmy kwestie niemerytoryczne. Nie potrzebujemy naprawdę komentarza, zawsze robimy to w ten sposób. Uargumentujmy to, rozwińmy, pokażmy, że okej, w tym projekcie używamy tego frameworku, nie musimy iść dalej i odkrywać koła na nowo. Może to jest lepszy sposób powiedzenia tego. Również nikogo nie obchodzi, że spędziłeś nad tym kodem dużo czasu. Cieszę się, no ale still, jeżeli on nie spełnia pewnych wymagań, no to nic z tym nie poradzimy. I nawet jeżeli spędziłeś nad tym tydzień, to być może powinieneś spędzić kolejny.
Zawsze ważny jest kontekst naszej wypowiedzi i nawet takie drobne wymagania, które mogą sprawić, że dany fragment kodu z jednej perspektywy wydaje się dobry, ale dla kogoś innego już niezbyt. Każdy ma swój punkt widzenia i swoje rzeczy, na które zwraca uwagę. Dlatego ta komunikacja, to budowanie relacji, ta przestrzeń, gdzie możemy dyskutować, jest tak istotna, bo nie sposób często przekazać takich informacji w jednym krótkim komentarzu.
Bardzo dobrze to podsumowałeś, dlatego szukajmy sobie takich niedociągnięć w sobie, zauważmy ten problem, zróbmy krok do tyłu, być może skupmy się na tym swoim wewnętrznym Dziecku, jego ciekawości, co miało być przekazane w tym fragmencie kodu, dajmy mu lizaka, uśmiechnijmy się, idźmy do przodu.
Myślę, że ten fragment świetnie podsumowuje nasz drugi punkt dotyczący takiego ludzkiego podejścia, ludzkiej strony code review. No dobra, Kacper, a jeśli mielibyśmy wydestylować kilka złotych zasad?
W komunikacji między ludźmi podczas dawania code review?
Tak.
No przede wszystkim, jeżeli coś wydaje ci się głupie, daj sobie chwilę. Może ktoś pominął jakiś istotny aspekt, no i duża szansa, że ty byłeś tą osobą, która pominęła. Również zauważyłbym, że podczas rozmawiania o kodzie możecie dojść do naprawdę trafnych wniosków. Może to jest pole do spisania pewnego kawałka dokumentacji, może tu jest miejsce na zrobienie ADR-ów. No i jeszcze jedna rada ode mnie. Myślę, że powinniśmy jasno komunikować, co jest blokerem, co na pewno nie może wejść, co twoim zdaniem ty byś zrobił inaczej, a gdzie tylko prosisz o informację. Jeżeli dasz komentarz, o co tu w ogóle chodzi, no to może być zrozumiany na milion sposobów.
Warto też kontrolować swoje emocje. Jeśli wydaje ci się, że jesteś aktualnie zdenerwowany, to może odejść na chwilę od komputera, przemyśl to, a jeżeli zdarzyło ci się napisać już jakiś krótki, niezbyt przyjemny komentarz, to wyjaśnij to swojemu odbiorcy.
Trafna i bardzo cenna uwaga. Myślę, że możemy płynnie przejść do podsumowania.
Co wydaje mi się istotne, to to, że my jako programiści mamy naprawdę sporo miejsca na to, aby dać i odebrać feedback. Mówię tutaj o code review, retro, czy nawet można podciągnąć pod to demo. I taki mój apel do wszystkich programistów, doceńmy to i postarajmy się, żeby tą przestrzeń, jeśli już ją mamy, wykorzystać konstruktywnie.
Ode mnie, jeżeli ja miałbym podsumować, powiedziałbym, że skupmy się na tym aspekcie ludzkim. Naprawdę człowiek jest tu bardzo ważny, w procesie code review mogą powstać emocje. Zadbajmy o siebie, zadbajmy o innych. No i zróbmy, żeby obszar dyskusyjny był jak najmniejszy. Zautomatyzujmy ten proces. Pomóżmy sobie narzędziami, których przecież w dzisiejszych czasach mamy multum.
Myślę, że możemy tutaj postawić kropkę. Dzięki za rozmowę.
Dzięki. Myślę, że to był fajny czas. Gadaliśmy tutaj o ważnych rzeczach.
Do usłyszenia.
Cześć.